Piotruś Pan!
O!
Co?
Co? Nie! Ja to nagrywam normalnie! Co jest?
Jak to jest możliwe?
Co jest?
Ja pierdzielę!
Co jest? Kto, ale kto? Piotruś Pan, tak?
Co?
Ej, ktoś pięćset złotych sobie wysłał tak! Co jest ty?
<laughs> Kurwa.
pięćset złotych ktoś sobie wysłał.
Ale grubo. No to...
Pan Paweł!
Pan Paweł! Ja pierdolę!
Co?
Co tu się odjebało?
Jo!
Jak to jest możliwe?
O Jezu!
Ty dwie osoby, dwie osoby, nie jedna, dwie!
Kurwa! Dwie osoby!
Dwie osoby!
Co? O co chodzi w tym live'ie?
Ej, to jest magiczny live, kurwa, ty, on się nigdy nie skończy, to jest magiczny, kurwa, live, stary. To jest...
Ja pierdolę, kurwa!
Co?
Co jest, kurwa?
Jo! Jo!
Trzy pod rząd!
To nie, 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 to jest złe, to jest złe, stary, to jest złe, to jest złe!
Co jest? Co? Co się dzieje? Co tu się odpierdala?
To jest złe! To jest złe!
Nie!
Ja pierdolę!
Niemożliwe!
Ej, to jest złe! To jest złe!
Trzy osoby za pięćset!
To jest złe i smutne. Ej, to jest...
Ja pierdolę, stary!
Jak?
Cztery osoby!
Jak to się dzieje?
Nie!
Cztery osoby wleciały za pięćset!
Nie! Jak? Jak?
Co się odjebało? Stary, kurwa, co się odpierdala?
Spodziewałbyś się?
Ej, nie było czegoś takiego.
Pierwszy raz coś takiego widzę!
Spodziewałbyś się? Ej, to jest rekord! To jest rekord, stary! Na, na re...
Ej, jak będzie piąta, to...
Stary, to jest rekordowy live, stary. Reko rekordowy live.
Dobra, stary, kurwa, musisz zmienić, zmniejszyć czas, nie?
Ja pier...